Cześć, nazywam się Mateusz, szerzej możecie mnie znać z kanału Matheo siedemset osiemdziesiąt, gdzie opowiadam Wam o mechanizacji rolnictwa. Dzisiaj jestem razem z kanałem Rolnik na Czasie w powiecie biłgorajskim w gospodarstwie Ekowar, a ze mną jest Artur, dyrektor tego gospodarstwa. Cześć.
Witam.
<laughs> Gospodarstwo zrobiło na mnie mega wrażenie, ogromna skala. Opowiedz może, jak to się zaczęło, jak, jak długo już funkcjonujecie?
No, gospodarstwo funkcjonuje od dwa tysiące pierwszego roku. Od początku zajmuje się hodowlą bydła. Początkowo było bydło mięsne, przeszliśmy na bydło mleczne, no i właściwie, tak jak widać, stoimy na bydle mlecznym.
Okej. Jaka skala dzisiaj, dzisiaj jest waszej działalności?
Ponad tysiąc sztuk bydła, ponad pięćset sztuk, prawie sześćset sztuk krów w doju.
To jest ogromne liczby. Ile osób musi, musi nad tym panować? Ilu potrzeba pracowników, żeby ogarnąć?
osiemnastu ludzi.
To jest i tak niewiele, a to wszystko zasługa nowoczesnych maszyn, które, z których korzystacie. Jakie to są maszyny?
To tak, korzystamy z paszowozów z Garibaldiego. W sumie to wszystko współpracuje z ciągnikami John Deere'a. Mamy około ośmiu ciągników, e, zaczynając od osiemdziesiąt cztery dziesięć, w sumie na nasz największy ciągnik, wół roboczy, kończąc na sześćdziesiąt dwa dwadzieścia do zgrabiania jakichś lekkich prac, zgrabiarka.
Poza tym macie też ziemię orne. Jak, jaka część, jakby, jaka, jaka jest zakres?
E, ogólnie to mamy przeszło tysiąc hektarów. E, uprawiamy jakieś pięćdziesiąt dwa hektary jęczmienia w tym roku, sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt osiem hektarów pszenicy i sto czterdzieści hektarów buraka cukrowego.
A jeśli chodzi o maszyny takie typowo uprawowe, z jakich marek korzystacie?
To głównie Pottinger. Pottinger agregat ścierniskowy, on największą, to jest Synchro pięć tysięcy trzy, on największą robotę robi. Doprawiamy to e, właściwie najczęściej to bronami, bo świetnie rozbijają ciężkie brony, e, te gliniaste gleby, które tutaj mamy, ale jeszcze mamy agrotoma
W gospodarstwie stosujecie uprawę orkową czy bezorkową?
orkową. Mamy bardzo duże ilości gnoju, także pług najlepiej przykrywa.
Aha, czyli konserwatywnie można powiedzieć.
Można tak powiedzieć.
<laughs> Okej. Dzisiaj spotkaliśmy się w temacie z trochę innej maszyny, o której jeszcze nie wspominaliśmy, czyli ładowarek Kramer. Macie tutaj dwie sztuki ładowarek.
Mamy w sumie trzy sztuki, bo jeszcze jedna jest sztuka w drugim gospodarstwie, oddalonym o szesnaście kilometrów, gdzie właściwie mamy większość użytków zielonych.
O.
I się spisują u nas. Bardzo dobre ładowarki, niezawodne, nie możemy na nie narzekać.
Będę miał okazję dzisiaj to sprawdzić razem tutaj z chłopakami, którzy, operatorami, którzy się s, s, siedzą za sterami tych ładowarek. Sprawdzimy je w dzisiejszym odcinku. Także lecę, lecę zobaczyć, jak się spisują.
Zapraszam.
<laughs> Dzisiaj jestem w gospodarstwie Ekowar, a za mną stoi ładowarka Kramer trzydzieści siedem kropka pięć. Jest ze mną dzisiaj Krzysztof, operator tej maszyny, który pracuje na co dzień. Słuchaj Krzysztof, od ilu lat korzystacie z tej ładowarki?
Witaj, pracuję tutaj siedem lat. Wcześniej mieliśmy też podobny model, tylko starszy. Ten jest akurat przystosowany do gospodarstwa rolnego. Wcześniej mieliśmy do bardziej budowlanych, budowlanych celów, ale też się sprawdzał.
A czym się różni ładowarka do celów budowlanych od ładowarki do celów rolniczych? One czymś się różni tak naprawdę? Bo powiem szczerze, myślałem, że to...
No, jakieś minimalne różnice na pewno są, ale, ale funkcje praktycznie wszystko jest, jest to samo.
Okej. I to jest maszyna z którego roku?
To maszyna jest z tamtego roku bodajże. Mamy ją tutaj rok na, na, na stanie i jak na razie się sprawdza, bez awarii.
Czyli świe świeży temat tak naprawdę, świeży sprzęt, zeszłoroczny nabytek.
Tak.
E, Okej. I tak, tak jeśli chodzi o obowiązki tej maszyny, no to e, jakie, jakie w zasadzie zadania przed, są przed nią stawiane codziennie? No musi, e, na pewno, wiem, że odpowiada tutaj za mieszanie, pracę przy mieszaniu T M R-u, ale to ile to jest jakby godzin dziennie?
No tak, ona dziennie dostaje dosyć mocno, od godziny szóstej praktycznie i jak się zaczynają żniwa, no to do godziny nawet dwudziestej i praktycznie nie gaśnie, także ma, ma dosyć ciężko i tak jak mówisz właśnie tutaj cały dzień pracuję przy paszowozie, ale jak się zaczną żniwa, no to jedziemy też i na, na łąki, zbieramy kiszonki i także ma dosyć ciężko.
To maszyna, która pracuje przy krowach, to tak naprawdę ona pracuje w święta, nie święta, siedem dni w tygodniu.
Tak, tak, no niestety tutaj pracujemy trzysta sześćdziesiąt pięć dni, nie ma dnia wolnego. Tutaj z Bartkiem jeszcze z moim kolegą pracujemy razem i, i się wymieniamy, ale tak dziennie każdy jest w pracy.
Okej, dobra. Będę miał okazję popracować z tą maszyną, także może wskoczę. Przyznaję się, bez bicia, jeździłem wieloma ładowarkami, Kramerem tak naprawdę jeszcze nie, także będzie to dla mnie nowość. Wydaje mi się, że mniej więcej wszystko jest podobnie, ale wolałbym się upewnić, także <clears throat> wejdziemy do środka. No jak w każdej ładowarce, rozumiem, joystick wielofunkcyjny, sterowanie analogiczne, pomarańczowy, pomarańczowy przełącznik przód, tył, rewers, tak, przycisk N to jest neutral, ale co robią te dwa?
Tak, tutaj dużo funkcji nie ma. Przód, tył. N, N luz.
Co to jest? Jakiś rekin, dodatkowa sekcja?
Ten akurat przycisk jest, nie, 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 nie funkcjonuje, bo nie ma, nie ma tutaj wszystkich funkcji.
Aha.
Pod spodem masz pod joystickiem jeden, jeden przycisk. Jest to przycisk do hydrauliki.
Aha, czyli
Jeżeli mamy przecinak włączony i wtedy hydraulika pracuje cały czas. I pod spodem jeszcze jest jeden guziczek, włącza się blokadę.
Blokadę... Yy...
Kół, tak, że każde koło pracuje tak jakby swoją mocą.
Okej, dobra. A tu są jeszcze trzy przyciski, one są jakoś mają funkcję?
Tak, nie, one, one nie, nie funkcjonują.
Nie funkcjonują, dobra. No i tutaj mamy jeszcze radio, jakieś tam e, pierdoły, o, to już akurat jest mało istotne. No to w sumie tak naprawdę opera, operowanie tą, taką ładowarką nie jest zbytnio skomplikowane. To myślę, że jakoś sobie poradzę. No to możemy zaczynać. Także pierwszym zadaniem będzie wrzucenie tych wysłodków, dobrze mówię?
Tak, wysłodki.
Do paszowozu. Okej.
Tak.
A jeszcze pytanie takie, jaki jest udźwig, maksymalny udźwig oraz wysokość, na którą jest, jest w stanie podnieść ładunek?
No udźwig to podejrzewam około dwóch ton, bo jeżeli bierzemy dwie belki, ona koło tony jedna waży, to dwie tony spokojnie powinna dać radę, w zależności jak wysoko podniesiemy to ramię i ramię wysuwa się, no znaczy wysuwa, zasięg ma około czterech metrów, w zależności co jest podpięte.
Aha, okej. No dobra, no to myślę, że możemy się brać za robotę.
Dobra, to zaczynamy.
Jazda taką małą ładowarką jest lepsza od jeżdżenia na gokardach. Na zakrętach też trzeba troszeczkę uważać, bo zarzuca tyłem. <laughs> Skrętne obie osie dosyć dobrze radzą sobie w ciasnych zakamarkach. Taka ładowarka jest naprawdę bardzo zwinna. Są dwie szkoły takich małych ładowarek, przegubowe i ze skrętnymi dwiema osiami. Powiem Wam, że e, nie wiem, która lepsza. Na pewno ta jest z dwoma osiami skrętnymi, wydają się trochę mniej wywrotne, ale powiem Wam, że e, też nie mam dużego doświadczenia, jeśli o to chodzi. No, to jest mój pierwszy raz, jak właściwie kręcę T M R, mieszam. Paszowóz mamy już załadowany, także teraz lecimy na obory e, nakarmić zwierzęta. <laughs> O.
Krowy mamy nakarmione, natomiast na tym praca na dzisiaj się nie kończy, bo musimy przygotować paszę na następny dzień.
Tak, właśnie. Praca właśnie się nie kończy. Teraz podpięliśmy maszynę o nazwie Tanko. Jest to maszyna, która przycina samemu kiszonki, belki, pomaga w pracy.
No zaoszczędza pewnie dużo czasu, bo nie musicie tego robić ręcznie.
Tak, tak.
Bardzo chętnie zobaczę, jak to działa.
Dobrze, chodź, zapraszam.
Okej, no to super. Może cień honory na razie, bo ja jeszcze muszę zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje.
Teraz używamy tylko tutaj przycisku pod spodem hydrauliki. Otwierasz, zamykasz.
Bo ja myślałem, że to jest taki wycinak do kiszonki, taki, wiesz, co na pryzmie jest, a to to
No to też coś takiego mogłoby być, bo jest możliwość założenia łyżki pod spodem. Teraz mamy założone widły, tak jak widać. Dojeżdżamy do belki od spodu, widły idą po, po betonie. Dociskamy belkę, po prostu ściskamy. Na środku jest chwytak, który łapie siatkę w środku i folię, a my po prostu ściskamy.
balot nam się kroi na pół i co? I zawartość...
Zawartość po prostu wylatuje.
Aha.
I nie musimy wychodzić.
Ale
No czasami musimy wyjść, wiadomo, siatka się zablokuje, czy folia. I... Ale tak jak widać to...
faktycznie to... Z... Kurczę, ile to czasu oszczędza.
No tak, wcześniej rozcinaliśmy nożem, no to do każdej belki musiałaś podejść trzy razy i wysiadać do niej też. A tutaj masz bezpośrednio od razu i... Dobra, to jeszcze tu ci pokazać, czy już będziesz próbował?
No, myślę, że będziesz mi pokazał.
Dobra.
Bo nie wiem, który przycisk tam pod spodem do czego był. O! E.
Ustaw sobie siedzenie.
Okej, dobra. I co? Tu na, na, do samego... Do...
Musisz równo ustawić mniej więcej, żeby ciągnąć po...
Jak teraz?
Tak, tak, podjeżdżaj do samego końca.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze troszkę dalej. Dobra. I teraz yy, pod spodem masz guzik w drugą stronę. W drugą. O, zamyka się i trzymaj cały czas. Dociskaj, dociskaj. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, stop, stop. Wycofaj teraz. Do góry musisz podnieść, bo rozwalisz belkę.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze do tyłu. Dobra, stop. Teraz nachyl sobie ją tak, żeby belka była tak jakby do dołu. O, tak, nachylaj, nachylaj, nachylaj. Dobra, stop. I teraz przycinaj do końca.
Dobra, poszło do końca, teraz do przodu. O, o, to coś takiego, prosto, prosto, jeszcze, opuść troszkę do dołu. Jeszcze do przodu, jeszcze. Dobra, stop. I teraz otwieraj. Podnieś do góry troszkę ramię i otwieraj go. Dobra. Teraz czekaj, zatrzymaj się, żeby ci nie wyrwało folii. Możesz troszkę wziąć na siebie widły, żeby jeszcze widłami zahaczyć tą siatkę. Na siebie, o tak o, no jeszcze.
Tak?
Tylko daj do dołu troszkę. No i teraz na siebie bierz. I do tyłu. Do góry podnieś. Do góry, do góry, do góry. Śmiało. I okej.
Mieliśmy okazję zobaczyć już ładowarkę K T trzydzieści siedem kropka pięć, natomiast nie jest to jedyna maszyna marki Kramer, która pracuje w gospodarstwie Ekowar. Jest ze mną Bartek, a za nami stoi druga maszyna Kramera w tym gospodarstwie, czyli K T czterysta siedem.
Siedem.
Typowa ładowarka teleskopowa. Ty jesteś jej operatorem, tak?
Tak, witam Was.
Okej.
E, tak, <clears throat> pracuję co jakiś czas na tej ładowarce. No i co mogę powiedzieć, jest na pewno silniejsza.
Ale tak w ogóle po co wam dwie ładowarki? Bo tamta jest bardziej przeznaczona do mieszania paszy, natomiast ta, jakie ma, stoją przed nią zadania?
Mamy więcej niż dwie ładowarki, bo jeszcze posiadamy ładowarki od Kata. Jedna model trzy pięć siedem D, a druga jest czterysta osiem H. I to wszystkie ładowarki te większe używamy do wyboru, do wywożenia obornika z obór. No i również na polu je stosujemy. Przy siano kiszące, przy ładowaniu przyczep, rozładowywaniu i również do słomy. Jak są żniwa, układamy stertę.
Czy dobrze rozszyfrowałem ten skrót K T czterysta siedem, to znaczy, że ma ona cztery tony ładowności na, i maksymalną wysokość, maksymalny zasięg wysięgnika siedem metrów?
Tak, zgadza się.
Aha, okej, czyli typowo jak we wszystkich e, ładowarkach.
Zgadza się.
Jak długo korzystacie z tej maszyny już?
Od, od, od ponad roku, ale tak codziennie jest prawie używana. Ale przeważnie jak obornik się wywozi, to cały tydzień, codziennie.
Dobra, no to chyba możemy przejść. Jaką nam pracę przygotowałeś na dzisiaj?
Pojedziemy na płytę gnojową, tam gdzie obornik składujemy, będziemy przepychać. Tam jest troszkę ciężej, to zobaczymy, jak ona idzie.
<laughs> Okej, brzmi super, także <laughs> sprawdźmy to.
Zapraszam. Jak Mateusz, pierwsze wrażenia?
W większym Kramerze.
E, powiem Ci, że... O, zobacz, teraz nie daję rady do góry trochę podnieść.
No bo już du- dużo nabrane było.
E, wiesz co, ja zawsze mam takie od, mam w takich maszynach e, odniesienie do maszyn budowlanych, gdzie ta hydraulika o wiele lepiej, mam wrażenie, działa, nie?
Aha. Bo tutaj się jeszcze ustawia czułość łyżki. Joysticka, patrz. Tu się.
Bo powiem, jak na przykład korzystam z, nie wiem, z maszyn budowlanych, jak ładowarek, nie no wiadomo, to jest trochę inna konstrukcja, nie?
Tak?
Ale tam to już jest takiego powera, nie?
Mhm.
A tutaj to tak...
Tak może być, bo łycha jest po prostu duża.
No, bo też łyżka jest faktycznie.
Ona być powinna w katach jest mniejsza troszkę. Oj, to ładowarka ma silnik trzy przecinek sześć litra. Dojca czterocylindrowy. sto trzydzieści sześć koni ma.
A myślałem, że ma, one mają kolera.
Słucham?
Myślałem, że one mają silnik kolera.
Nie, nie, nie. Do, tak samo w Kramerze tamtym jest Deutz.
Aha.
Tamtym mniejszym.
To może miały kiedyś silniki kolera. Z, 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 nie zrezygnowałem.
Starszy, tak?
No może, nie wiem, tak mi się wydaje. Choć Kohler to w miarę świeży silnik amerykański.
Na maksymalnym wysięgniku, jak się wyciągnie na siedem metrów, to, to tonę sześćset można podnieść. To już taka granica jest. Żeby nie wywrócić.
Aha.
<laughs> O to chodzi najbardziej.
Koniec roboty na dzisiaj. To był pracowity dzień. Miałem okazję przetestować dwie ładowarki Kramera. Pierwsza refleksja, która nasuwa mi się po zakończeniu dzisiejszych testów, to to, że koniecznie chciałbym mieć jedną z tych ładowarek u siebie na gospodarstwie. No niestety, a nie mam dla niej aż tak dużo roboty, żeby miało to jakikolwiek sens ekonomiczny, ale w sumie to nie wiem, czy to jest jakaś większa przeszkoda. Jeśli miałbym wybierać pośród tych dwóch, o wiele bardziej przypadł mi do gustu ten model K T czterysta siedem. Jest on co prawda troszeczkę większy, przez co może mniej zwrotny, natomiast wcale jakoś tego się nie czuję bardzo. Dzięki temu teleskopowemu ramieniu naprawdę zasięg tych prac i możliwości, jakie ta maszyna nam daje, są o wiele, wiele szersze. Także bardzo chętnie bym zobaczył taką maszynę u siebie przy zbieraniu balotów czy ładowaniu na przykład obornika na rozrzutnik. Jeśli chodzi o ładowarki Kramera, to też był to mój pierwszy kontakt z tymi maszynami, gdzie mogłem tym popracować gdzieś poza targami, w takim naturalnym środowisku, tak jak one są wykorzystywane przez rolników w pracy. Wrażenia są bardzo pozytywne, układ sterowania w ładowarce jest naprawdę bardzo intuicyjny. Jedyną rzeczą, której mi brakuje w tej ładowarce, to e, możliwość zmiany kierunku jazdy przy kierownicy. Nie wiem, jestem bardzo przyzwyczajony do tego rozwiązania. Tutaj e, ta zmiana jazdy odbywa się e, tylko i wyłącznie za pomocą joysticka. Natomiast jest to tylko i wyłącznie moja osobista e, preferencja, ponieważ jestem przyzwyczajony do ładowarek Caterpillara. Elementem, który zasługuje na uznanie w tej ładowarce, to też bardzo ergonomiczna kabina. E, praca w niej jest wyjątkowo komfortowa i na tle innych ładowarek myślę, że Kramer postawił poprzeczkę dosyć wysoko. I to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że podobały Wam się nasze zmagania z ładowarkami Kramer w gospodarstwie Ekowar. Natomiast nie martwcie się, nie jest to ostatni materiał ze mną na tym gospodarstwie.
W najbliższych tygodniach ukaże się kolejny odcinek z udziałem maszyny naprawdę niezwykłej, bo będzie to samobieżny opryskiwacz John Deere R czterdzieści czterdzieści i. Także koniecznie zostawcie pod tym, na tym kanale łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby mieć pewność, że nie przegapicie żadnego kolejnego materiału. A tymczasem co? Ja się z Wami żegnam. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i pamiętajcie, bądźcie na czasie. Koniec roboty na dzisiaj. <laughs> Dobrze powiedziałem? Nie mam przy kierownicy, nie? No nie ma, w, w, w kacie jest. <laughs> A ja jestem przyzwyczajony do kata. Ogólny wniosek dwa na dziesięć. <laughs> Nie, no.